Dzień dobry wszystkim, moi drodzy, Marcin Sklepallmed kropka p l. Dzisiaj jestem na, w naszej filii w Bydgoszczy. Przenieśliśmy się ostatnio z ulicy Gdańskiej czterdzieści pięć na ulicę Powstańców Wielkopolskich dwadzieścia sześć, blisko szpitala Jurasza. Zresztą wejście do naszego sklepu jest właśnie od ulicy Jurasza. Moi drodzy, jesteśmy sklepem i wypożyczalnią sprzętu medycznego. W naszej ofercie nie tylko sprzęt możecie zakupić ze wszelkiego rodzaju refundacjami, mam tutaj na myśli dofinansowania z N F Z-u, z P F R O N-u, z programu Aktywny Samorząd. Zresztą w tym wszystkim pomagamy. Dzwoniąc do nas, czy przychodząc tutaj na miejsce, uzyskacie informację, w jaki sposób możecie uzyskać właśnie dofinansowanie do sprzętu, który potrzebujecie, którego poszukujecie, ale też możecie u nas sprzęt wypożyczyć, czyli, yy, wchodząc na naszą stronę w w w kropka sklep almed kropka p l, klikając w zakładkę wypożyczalnia, zobaczycie, że w naszej ofercie są łóżka rehabilitacyjne, koncentratory tlenu, schodołazy, wózki inwalidzkie ręczne, wózki elektryczne, skutery elektryczne. Tam sklep almed kropka p l, Bydgoszcz, ulica Powstańców Wielkopolskich.